Hej, jest niedziela dwudziestego pierwszego lipca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I e, dzisiaj oprócz standardowych quizów będzie też kontynuacja nepotyzmu e, i jutro zaczniemy sobie jakiś nowy temat, jak się zacznie nowy tydzień. A tymczasem Cinematrix i z od Vulture, gdzie mamy sześć podpowiedzi, jednosłowny tytuł, data premiery dwa tysiące dwa tysiące dziewięć, nominowany do Oscara, reżyserem jest Alfonso Cuarón, Clive Owen <clears throat> i Chiwetel Ejiofor jako aktorzy. <clears throat> Ok, Alfonso Cuarón, tytuł, w którym jest jedno słowo tylko, to damy sobie Gravity. Trzecia część, trzecia część Harry'ego Pottera, czyli Więzień Azkabanu, uznawana y, często za najlepszą i zobaczymy, czy Children of Men było nominowane do Oscara. Nie, to może damy sobie Romę, bo nie będę ryzykował, czy te czy ludzkie dzieci były, czy nie. Tu wszyscy uważają, znaczy jest dużo, część ludzi, która uważa, że to jest jeden z najlepszych jego filmów, ale, ale nie, nie wiem, czy nie Oscary nie zawsze właściwie nominują. Clive Owen, <clears throat> tytuł jednosłowny, dwa tysiące dwa tysiące dziewięć i nominowany do Oscara film. I będzie problem, bo nie znam filmografii Clive'a Owena aż tak dobrze. Chyba że faktycznie to Children of Men. Czyli, <laughs> czyli nie uciekłem od, od zgadnięcia tego. Tak jest, było. dwa tysiące dwa tysiące dziewięć. Zastanawiam się, czy Shoot 'em Up wyszło właśnie wtedy. <clears throat> Mamy to i teraz Clive Owen w tytule z jednym słowem. Tak naprawdę ciężko mi przypomnieć sobie, w jakich filmach jeszcze, jeszcze występował Clive Owen, więc przejdziemy do Chiwetela Ejiofora. I jako jednosłowny tytuł piszemy Serenity. Nominowany do Oscara twelve Years a Slave. I film wydany między, kurde, Serenity było wydane między dwa tysiące a dwa tysiące dziewięć. I gdzie jeszcze jest Chiwetel Ejiofor wtedy? Albo Clive Owen z jednosłownym tytułem. To chyba sobie, <clears throat> chyba sobie nie przypomnę, więc nie zwlekajmy. Najpopularniejsze Closer, ok, fair enough, Inside Man. O, to nie pamiętałem, że Ejiofor w tym grał. I tu Mama Tambien też było nominowane do Oscara, a najrzadsze? Okej, wydaje mi się, że nie przeładowały się. <laughs> dwa tysiące dwunasty, Marsjanin. Okej. A, dobra, okej, bo na razie jestem, zgadłem pewnie ja i, i, i jeszcze tam dwie osoby, dlatego te wyniki się pojawiły, bo o jedenastej naszego czasu pojawia się ten quiz, przynajmniej w weekendy, bo normalnie wydaje mi się, że jest w... Mm, okej. Będziemy musieli sobie jakoś poradzić z tym. <laughs> Zobaczymy, czy jestem w stanie. Okej, nie jestem w stanie wyłączyć y, tych. Dobrze, mm, mamy siedem podpowiedzi i musimy zgadnąć, jaki jest tytuł filmu. siedem podpowiedzi to oznacza, że pewnie wydaje mi się, że film jest bardzo ładny, do, łatwy do zgadnięcia. Kinooperator, albo raczej operator kamery, może o. Fotogra- fotograf. Chciałem Civil War po prostu do zgadnięcia, ale nie, nie było. Nielegalna prostytucja. <clears throat> Film kultowy. Projektor w kinie. Movie Projector. Cinema Paradiso. Tak, Die Hard. To jest dokładnie to, czego szukałem. I Proto Slasher, ok. <clears throat> Chainsaw Massacre? Nie. No właśnie, wydany w sześćdziesiątych, latach sześćdziesiątych. Nie wiem, co to jest. Peeping Tom. Okej. Absolutnie nie, nie byłem w stanie tego zgadnąć. Ja widzę, że <clears throat> myśleli, że po siedmiu odpowiedziach zgadnę, ale czasami jak dają dziewiętnaście i powtarzają tę samą podpowiedź, to jest bardziej frustrujące. Mamy kadr z filmu i naszym zadaniem jest zgadnąć jego tytuł. Shawshank <laughs> Redemption. A, okej, ale, um, ale nie jest, nie jest źle, bo wiem, że jesteśmy przy filmie, który jest trochę w więzieniu. Steve Buscemi, co ty tu robisz? Okay. Wpiszemy, bo wczoraj był ten papillon gdzieś. Tej pani nie znam. <clears throat> Prison. Laurence Fishburne na czele jakiejś ekipy. <laughs> Ten Buscemi tu z tyłu. Może to, to może być jakiś, jakiś Spike Lee, którego nie znam.
Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. Widzę tylko, że jest Christopher Walken. King of New York. Ok, tak podejrzewam, że to jest Spike Lee, ale możemy sprawdzić. dwa tysiące trzynasty, ósmego lutego. Zgadujemy pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów. Nie mamy jakichś ogromnych produkcji, ale zobaczymy. Universal. Ona bawi się najlepiej w życiu. Reżyseruje Seth Gordon, który chyba jest odpowiedzialny za jakieś takie głupkowate komedie. <clears throat> Jason Bateman. I chyba wiem, chyba wiem, co to jest. Identity Thief. Lionsgate. Kto jest aktorem? Nicholas Hoult gra z Teresą Palmer. Reżyseruje Jonathan Levine. I Lio Tipton jest też. O czym my tutaj mówimy? Okej. Zimne ciało, ciepłe serce, Warm Bodies. Tam, gdzie Nicholas Hoult gra, um, gra zombie. Open Road. Steven Soderbergh, ok. dwa tysiące trzynasty, czy to jest szansa na Haywire na przykład? Czy Haywire było wcześniej? Ok, to nie to. Rooney Mara. Rooney Mara u Soderbergha. Jak to, jak to się, jak się ten film nazywa o Tapsach? Może Side Effects? Okej, mamy to. Taki mniej, jeden z tych mniej znanych filmów z repertuaru Soderbergha. osiemdziesiąt dziewięć milionów Weinstein, zobaczcie sobie trzeciego aktora. Robert De Faro i Jennifer Lawrence. Czyli to będzie Silver Linings Playbook. Reżyserii Davida Russella. Nie, no, nadal nie jestem pewien, dlaczego ten film zdobył taki, taką popularność, no ale czterdzieści trzy miliony Paramount Pictures. Zemsta jest słodsza niż cukierki. Jeremy Renner, Gemma Arterton, Famke Janssen. Reżyseruje Tommy Wirkola. <laughs> Okej, to jest po prostu Hansel i Gretel. Hansel and Gretel Witch Hunters. Przechodzimy do Cine to Nerdle. Mamy... E, okay, chyba nie, chyba coś tutaj się nie wydarzyło. Wrócę, jak dojdę do właściwych quizów. Okej, teraz, teraz wszystko już jest w porządku. Tak miałem, miałem wrażenie, że faktycznie coś się nie zmieniło od wczoraj, a przecież mamy zupełnie, zupełnie nowe quizy. I przechodzimy do zgadywania. Mamy cztery podpowiedzi ułożyć koło siebie, tak żeby mm, po prostu dotyczyły jednego filmu i ujawnią nam jego tytuł. Agent K i Black, Będzie Men, Men in Black. Neuralizer. Milisekundowa pauza i jedziemy dalej. Hmm, Private. Steven Spielberg. Private Steven Spielberg, Paratrooper. Mary Rose Baby, to jest Rosemary's Baby. Steve Martin, Three Friends, to jest Three Amigos i Ted Danson, Saving Private Ryan. I teraz w drugą stronę. Mary, Three Men and a Baby. Będzie Ted Danson. osiemdziesiąty, tak. Jest Tom Selleck, Steve Guttenberg, reżyseruje Leonard Nimoy, z czego, co zawsze jest dla mnie zdziwieniem. Spock z, ze Star Treka był reżyserem tego filmu. Okej, Cine to Nerdle, <clears throat> drugi quiz. <clears throat> Przepraszam, mamy szesnaście tytułów filmowych i musimy y, zgadnąć, jakie motywy je łączą. Okej, zróbmy sobie, próbuję znaleźć filmy z Josephem Gordonem-Levittem. Zróbmy sobie Incepcja, Looper, fifty fifty, Seven, The Bucket List i Now You See Me z Morgan Freeman. The Lobster, The Constant Gardener i The Fountain. Rachel Weisz, która była też w Mumii. Ouija, Me and Earl and the Dying Girl and Sound of Metal, Olivia Cooke. <clears throat> I co, grają siebie w jakiejś, jakiejś dziwnej wersji. Może. Czy jest jeden, czy jest jeden reżyser na to, albo jest jedna szansa na to. Okej, teoretycznie jest. Nie, tylko dwa filmy są od niego. Może jest ktoś jeszcze w tych filmach wspólny. <clears throat> Już teraz tylko dla, dla inspiracji. Nie wiem, bo, bo nie jestem w stanie się domyślić. A, film, w którym grają e, osobę chorą na raka, czyli Bucket List, fifty fifty, The Fountain. Nie pamiętałem tego, że Rachel Weisz i Me and Earl and the Dying Girl nie. Nie pamiętam, że Olivia Cooke gra główną bohaterkę. Okej, to mój błąd. <laughs> I teraz przechodzimy do nepotyzmu. Moja mama jest aktorką. To jest Jada Pinkett Smith.
Ty wyglądasz nawet podobnie do, do kogoś. To nie jest od Carrie Fisher. Ma waham się między... Czy mamy Glenn Close na tej liście? Nie ma Glenn Close. Dobra, najpierw wybierzemy te, których jestem pewien. O wow. Mila Jovovich. Bardzo podobna. Jamie Lee Curtis. I mamy ten sam problem co wczoraj, bo nie pamiętam, kto był partnerką Tony'ego Curtisa. Ale wrócimy do tego. <laughs> Twoją matką jest znana aktorka. Okej. <laughs> Okay. Co tu powinienem przecież wybrać? Nie wiedziałem, że Lenny Kravitz jest... Wiem, że jego córka jest znana, ale okej, nie wiem. Jason Schwartzman jest synem pewnie jakiejś Coppoli. Margot Qualley to jest Andie MacDowell. Gwyneth Paltrow to jest Bruce, Bruce Paltrow, ale nie pamiętam matki. O, ty też jesteś podobna do Laura Dern. Wiem, że jej ojciec Bruce Dern, a mama? Nie wiem. Kate Hudson to jest... Um... O, gdzie wyleciało mi z głowy. Ale Russell Crowe i... <laughs> straciłem, straciłem jej ten. Znam, znam tę aktorkę, ale wyleciała mi z głowy. Okej. Dakota Johnson jest córką Dona Johnsona i mm, Melanie Griffith. U, e, Maya Hawke, ale niepodobna do siebie, tutaj jest córką Umy Thurman. Ben Stiller jest synem, nie wiem. E, Zoe Kravitz jest córką Elisy Bonet. <clears throat> Jack Quaid jest synem Meg Ryan. Ty jesteś córką Meryl Streep. Ty będziesz córką tej pani. A, jednak nie. A gdzie jest Billie Lourd? Aha, wiem, która to jest Billie Lourd. To ty. Jesteś córką Carrie Fisher. Mm. Teraz to już tylko niektóre, niektóre zgaduję. Znaczy wiadomo, że zgaduję. I Laura Dern. Kurde, dużo gorzej niż wczoraj. Matka Jamie Lee Curtis nie znam. Gwyneth Paltrow nie pamiętam, jak się mama nazywa. Małżonka Jerry'ego Stillera, to tej pary nawet nie, nie kojarzę. I to, to jest Lenny Kravitz i Laura Dern z córką, tak jak mówię, Bruce'a Derna mamy nie znam. Ok, teraz klikamy rodzeństwo w filmie. To, kto jest jej jest bratem albo siostrą. Amy Poehler, nie wiem, pewnie Tina Fey, nie? <clears throat> To jest brat Kevina McAllistera, czyli Macaulay Culkin. Nie, nie wiem, czy ją jesteś siostrą, zostawię sobie na później. Nie jestem pewien.
Luke Skywalker jest bratem <clears throat> Lei. To jest siostra Matthew Brodericka, czyli Ferrisa Buellera. <clears throat> Ok, tu mamy siostry z Little, Little Women, więc Saoirse Ronan jako Joe. Dustin Hoffman jest bratem Toma Cruise'a. Nie wiem. Jest siostrą, <laughs> tak. Jamie Lee Curtis jest siostrą Mike'a Myersa. Ty jesteś bratem... Gdzie jest Sonny albo... Aha, nie, bo jeszcze oni mieli siostrę, ta, która brała ślub na samym początku. Josh Brolin jest bratem... To jest yy, Gilbert Grape, jego brat Johnny Depp, Thor i Loki, Donnie Darko i Maggie Gyllenhaal. Dwa wybory mi się wydaje, to będziesz ty. Nie? Tu? Nie? <laughs> Kurde, ci wyglądali, jakby pasowali do siebie. Ok, i zobaczmy, mamy osiemdziesiąt jeden procent, czyli dokładnie tak jak wszyscy. To jest rodzeństwo, nie wiem z jakiego filmu. Może Goonies? Szansa na Goonies i nie mam pojęcia, ale to jest Bill Paxton chyba. <laughs> Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa.